Ale punkty umiejętności się dostało i to mnie cieszy. No, pójdziemy na górną świątynię. Kurde, ciemno tutaj. O nie, łucznik. Łucznik czym kamieniami we mnie rzucał, już sam nie wiem. I nie obchodzi mnie to szczególnie. This sucks, you motherfucker, bitch! <laughs> Haha, to spadł, fajnie. Ojoj. Pyk. Ech, to było masterowanie, no. Nie mam? Wkurzające są straszne te gobliny. Ale są słabe. Czyli jak tutaj
Wait. Look around. Think about what you're doing.
Zaraz pierdzielę tutaj. Dziwi mnie to, jak ja ich widzę. Jak na to stanę, to tutaj zaczną chyba takie kolce lecieć. I co my tutaj mamy? I tu jeszcze coś mamy. O, ja pier... To jest pro. Ja pierdzielę. Ale zarąbiście wygląda na też. Ale dobra. Ojo. A dobra. O i to jest fajne, bo jak tutaj wejdziemy, to tam się mana zregeneruje. A jest jeszcze czerwone, co życie, nie? Przetestujmy nasz Q. Q. Ha! Dobry, żeby kolesie spadli, ale... Nie mamy... Byłem? Aha.
Gdzie jest to wolne? Tutaj! I co nam się otworzy? O, tutaj coś. No i tam idziemy, prawdaż? Prawda. No jak może być nieprawda? No i wczytywanko, a przez ten czas nie wiem, co mam robić. Czekać. Oglądam pudełko Dark Messiah i szukam, kto jest twórcą. Nie piszę na gówience. Może tutaj Ubisoft i jakieś Arkane Studios. Pierwszy raz słyszę Arkane Studios. Ale menu ma jak w Half-Life, więc powinno być przez Valve. A nie wiem już sam, ale jak piszę, że przez jakieś... Jak? Arkane Studios, to przez Arkane Studios. Dziwnym zrządzeniem losu nagle deski się tu pojawiły. A co to? Szkieletik i łuk. Tak, taki sobie łuk będę podnosił. Oh, chili shit.
I feel weird. There are orcs about.
Fajne to jest, ale nie lubię.
Mind the edge. It's a
Zapiszę.
long way down.
Zapisemy sobie. A dobra, zlitujemy się nad tym. Tam z dołu będą szli? Że tutaj są te? Becuski? Idą z dołu. Ja wam dam z dołu nie zachodzić. Kurde, orki... O Jezu, łucznik. Chyba wszystkich ci łucznicy wkurzają, o Jezu. Więcej was mamusia nie miała? Jak tyle mógł mi rąbnąć? Miałem chyba pół HP. Czekam, czekam.
Long way down.
No i jesteśmy.
Ten łucznik mnie zauważył. Holy fuck. <laughs> On se spadł fajnie. Jo, fajnie spadł. Dobra, czekajcie, ja ich rozwalę i wracam. Dobrze, padli wszyscy. A my jesteśmy tutaj.
A moment, Sareth. Let's look around.
Aha, to ja wiem, tu jest sekrecik, tylko trzeba to... Hop. I hop! I hop! Dobra, i pykamy. Tak jest, odkryłem sekretny obszar. Kamiennej skórki. Pazurki kamiennej skórki. Sił magicznych, odtrutka. I tutaj mamy coś zarąbistego. Otóż sztylety burzy. Ziom! To są najlepsze sztylety chyba w grze. Yeah! Widzicie tą siłę? Ja ją czuję, ja nie widzę, ja ją czuję. Patrząc na te sztylety. Winda.
It's jammed. We'll have to fix it.
Zacięło się.
Taking the stairs will do you some good anyway. With luck, we'll find a way to
Zapiszemy. Na wszelki wypadek.
repair it on our way up.
Czy ja nie zauważyłem tych schodów? Ojoj. Teraz zobaczymy siłę tych sztyletów. Pyk, pyk. I już pada. Kolejna winda? No patrzcie. Wkurzające te orki, naprawdę. Może bardziej nawet od goblinów. Bo jak ci walną, to całe HP praktycznie. Jeszcze łucznicy. Rąbani łucznicy. Pamiętam, że ten most się dało zerwać. Aha. Pięknie. Tylko że nie wiem, w co to się wtedy strzelało. Czy w tą linę, czy w TT? Ja pierdzielę. Ci łucznicy są naprawdę gorsi od wszystkich.
Pyk. No, przynajmniej jeden padł. Pyk, drugi też. Więc powiem tak. Pięknie. Co tutaj mamy? Mamy cztery ściany. Go along. Aha, czyli że to się zerwało samemu. <laughs> Ha, zaraz go tak zamęczę. No i dobra. Cieszę się, że tak się stało. A my sobie pójdziemy skrótem. Ta lina jest za krótka. Holy shit! Czekajcie, ja tutaj sobie dojdę i wrócę do was.